Co my tu mamy? Death Race.
Death Race? Czemu przeczytałem Shit Race?
Jest.
Dlaczego Death Race jest na tej...
Wyścig. I to też jest strzelanie.
Tak.
Tak, jedna osoba strzela, reszta się
Jedna
Tak, było tutaj.
ściga.
osoba strzela, my musimy do...
Było tutaj.
To jest, szybko, strzelanie do kaczek.
Boże, to jest mała mapa.
A, graliśmy w to, dobra.
Duck Hunt.
Tak.
Co jakby Duck Hunt.
Tak, kto strzela? Caryca, wybierz sobie ten najbardziej po prawej, który 25% chyba zabiera ludzi.
Caryca.
Czy tu nie ma tego?
Znaczy teraz już jest waiting for players.
Ale już za późno, już za późno, już za późno.
Teraz to są różne, więc nie wiem, co będzie.
A to nie wiem, to wybierz tam, Caryca, co chcesz i strzelaj.
Hej, Jahol.
Ogólnie ścigamy się i mamy dojść do mety. Ty musisz nas powstrzymać.
Co tam, Jahol, u ciebie?
Fajnie.
Aha, koks.
My po dwóch stronach jesteśmy, po dwóch.
Pamiętaj, że najczęściej ci, którzy są na samym początku, to są ci gracze, więc strzelaj do tych na samym początku.
Z drugiej strony też biegną, co nie? Z jednej i z drugiej biegną. Tak, z przodu zwykle są gracze.
Teraz to wszyscy na samym początku to gracze, strzelaj do nich.
Tak, teraz wszyscy strzelaj do wszystkich na początku po prostu.
Tak.
Strzelaj! Po lewej i po prawej, po lewej i po prawej, strzelaj do
Strzelaj do Polaka.
Po prawej masz, po prawej masz.
nich! Strzelaj!
Drugie miejsce.
O, osiągnięcia.
Ale wy jesteście takie gnoje, mówiąc, że
Ja nie mogę po prostu.
Nie.
ktoś był na samym
No.
Ale ona nawet nie strzeliła do
początku.
Nie strzeliło.
żadnego z nas.
Tak.
No właśnie, co się stało, Caryca? Ej, co się stało, Caryca?
Ona coś ma problem z myszką właśnie.
Internetem w ogóle mi się wydaje, bo ją przerywa w ogóle, jak mówi.
Tak.
Ludzi, tylko te inne.
Tak naprawdę ci, którzy idą na sam, którzy właśnie idą, mają fajne.
Dostałem laga i wystrzelałem amunicję gdzieś.
Jezu.
A, okej.
Ale chyba nikogo nie zabiłeś.
Boże, nie tego trafiłem, co chciałem. Kurde, no nie mogę trafić tego, co chcę. Dobra, teraz trafiłem tego, co chciałem.
Jak tam zamrożony czujesz się, Szymczaku? Kurde, szkoda, że nie wykorzystałem. Bo chciałem na kimś innym wykorzystać Szymczaku, tylko że jakoś go złapało.
Dzięki coś!
Nie, bo to jest, że ja umiejętność, że tego na samym początku zamrażam, a...
Spoko.
O matku. Ej, to jest mocne.
Szymczaku, ja naprawdę nie wiem, dlaczego jesteś na samym początku.
Boże, ten pies ma tak wyłupane oczy.
Dziękuję, Fawon.
<laughs> Nie mówiłem, że to ty.
Ale to on.
<laughs> On sam się przyznał. Gdzie ty strzelasz? O mój Boże.
Nie lubię wyścigu. Jako strzelec.
Jest!
Boże, no nie mogę nikogo trafić.
Nie, ale żeby...
Ej, coś ja też chyba mam. Trafiłem zamiast...
A tak wiesz, co jest najlepsze, Wlocz?
Chciałem gościa z Afrem.
Wlocz, wiesz, co jest najlepsze?
O nie.
Fuck, prawie.
Ty trafiłeś, byłem z Fawoniszem w jednym miejscu i ty trafiłeś akurat Fawona.
O matko, on strzelał
O, serio?
Tak.
do ciebie?
Nie wiem, czy do mnie, czy do ciebie, ale to było takie laki w cholerę.
Kurwa.
Nie wiem, ja nie...
No matko.
Tak, w ogóle bardzo mi się spodobało, jak Fawon mnie zdradził, kiedy zostały trzy psy.
Okej.
Ja powiedziałem tylko, że ten pies ma wyłupiaste oczy. Ty żeś powiedział dzięki Fawon.
W ogóle...
Don't blame me.
Wlocz, powiedz mi, czy jak on to powiedział, to już wiedziałeś o tym?
Nie, ja nawet nie słyszałem, bo skupiłem się na tym, że amunicja mi się kończyła.
On po prostu tryhardził w co innego.
Aha.
Nie, po prostu się wkurzałem, bo nie mogłem trafić w nic, a jak trafiałem, to w NPC-ty.
Kurde.
W ogóle gdzie jest meta?
Tak.
Nie wiem, szczerze powiedziawszy. Idę przed siebie i...
Caryca wygrała.
A Caryca strzela? Nie.
Caryca wygrała, co ty? Caryca nie żyje.
Nie żyje.
Caryca nie żyje.
Ona zdechła.
Dlaczego papież nie może zjeść burgera? Dobrze, że nie widać, jak ktoś jest zamrożony u tego strzelca.
No chyba nie widać.
No.
Bo jakby było widać, to już chyba dawno dwie osoby by zginęły.
Tak, zgadza się.
Ale biegniecie tak bez zatrzymania. <laughs> Jak się zatrzymali nagle?
Nie zatrzymałem się, a skręciłem! Ja holo, by ci ta kamizelka ci spadła kiedyś.
Jahol dobiegł.
Jej!
I powiedziałem specjalnie, żeby to tą kamizelkę, żebyś ktoś go strzelił, a ty
Tak, on niestety.
Ale wiesz co?
go nie strzeliłeś.
Ach.
Ale wiesz co?
Włącz!
Wolfi -4! O Jezu!
Wolfi -4, widzę.
Ja strzelałem do wszystkiego.
Boże, jestem pierwszy, lol.
To jak jeszcze na samym końcu strzelałeś do wszystkiego.
Ua.
Tak. Fawon, pamiętaj, że jeszcze z drugiej strony idą ludzie.
Tak, pamiętaj, że z dwóch stron idą ludzie.
Masz szczęście, nie mam cię na ręczu.
Teleporty te kolorowe tam tepają, co nie? Ktoś mówił.
Mhm, tak.
Tak.
Okej, nie. Ja już straciłem za dużo punktów.
Wróciłem do tłumu.
Widział to ktoś!
Nie ma.
Jaki master game?
Ty? Mhm. Oho, okej, dobra.
Nie, ja już przegrałem.
Jej!
O!
What the fuck, nie mam pytań, nie?
<laughs>
Co?
No on strzelił...
Caryca dobiegła, jej!
On strzelił w miejscu teoretycznie, gdzie byłem już na mecie, także...
Nie gadaj.
Aha.
Nie.
Dobra, chyba wiem, czemu mnie aż tak bardzo lagowało wszystko.
No, internet ci się przełączył.
Jej! Prawie mnie Fawon strzelił, ale udało mi się dobiec.
Nie, nie miałem podłączonego, nie miałem podłączonej ładowarki.
Kurde.
A, to dużo tłumaczy.
A, no tak. Bo mówiłem ci, Caryca, że masz coraz gorzej cię słychać, coraz bardziej laguje cię i być może dlatego też z myszką miałeś problem. Przecież wtedy masz problemy ze wszystkim.
Z myszką nie mam problemu.
Ja strzelam.
O, będę na samym końcu ja strzelał.
O nie.
Science shoot throughout all obstacles? Co to znaczy, kurwa, że to, że...
Wiecie, co było najgorsze? Że na samym końcu wybrałem teleport do tyłu i byłem jako jedyny na samym tyle i Fawon do mnie nie strzelał.
Boże.
A wiesz co ci powiem? Ja pierwszy się tam przeteleportowałem i byłem jedyny i Paweł do mnie nie strzelił.
Ja się przypadkiem przeteleportowałem.
Nie, ja wprost powiedziałem.
Tak, ja.
Ja nie mogłem do ciebie strzelić, bo nie miałem range'a.
Ale sushi fajne tutaj biegają.
Wprost to powiedziałem.
Sushi na przedzie są kozackie.
A bo ja się mogę ruszać.
Tak, sushi na przedzie są.
No, te sushi na przedzie są kozackie.
Boże. Kto
<laughs>
Kto to był?
zginął?
Kto to był?
Caryca, gratuluję wam, będzie was na was kurwić mocno.
Super! Super! Sushi to była carycza.
Tak.
Kto teraz strzela?
Szarycza.
Teraz strzela Szymczaku, a powiedział to kto?
Ja.
Tam jest z przodu?
Uuu.
Sushi fajne.
<laughs> No wszyscy to słyszeli.
Ale tam biegną. Co to jest za dziwne coś?
O, to jest, że pokazuje, jak jesteś ubrany, tylko że jest taki problem, że dosłownie to się nie przyda.
O mój Boże.
Bo zobaczcie, co on właśnie robi.
Ta.
Tak.
Nie ma mammo! Co mam zrobić? A.
Bo ci się wyregeneruje.
R. Tym dłużej nie strzelasz, tym dłużej czekasz.
Dlaczego akurat mnie wylosowało?
Wszystkich sushi, kurwa!
Wszystkich.
Tak! Wszystkie sushi poszli ze mną mapą.
A wiesz, co było najlepsze, że prawie chyba wszyscy sushi to właśnie byli.
Tak.
Zwycięstwo.
Drugi.
Ale dostanę punktów na
Teoretycznie Wlocz też był sushi,
Okej, hej.
minusie, ale punktów na minusie
ale o mój Boże.
O, Jahol dobiegł nawet.
będę miał.
I tylko mnie zabił.
A nie! Nie ma na minusie!
I tylko mnie zabił.
Nie, caryca jeszcze, caryca jeszcze.
A, okej.
Nie no, Caryca to był pierwszy strzał w ogóle, bo Szymczaku mi ktoś powiedział, że fajne sushi z przodu.
Ale anyway.
Nie, nie!
Tak.
Ja po prostu był randomowy w cholerę, bo nie wiem.
Tak? O Boże.
No w sumie trochę randomowo strzelałeś, ale no.
No tak, no bo na tym w sumie tak inaczej się nie da, jakby, no tak według mnie.
Tak.
Oh
To teraz strzela?
To jest jaszczur.
To jest w cholerę randomowe.
Niestety jest coś takiego właśnie, że jest problem.
my god. Ktoś mówił, że tutaj nie da się zwierzętami być.
Da się, przecież było, że
Nie,
Gdzie?
gęsi i tak dalej.
Da się.
nie.
To zależy od mapy.
Ja chyba że zależy od mapy wszystko.
Tak?
Jak byłem kretem,
A, okej.
Dobra, dziękuję za to, że ktoś jest zwierzęciem.
to mnie pomiędzy budynkami goniono.
Mhm.
I powiedziałem o NPC-u.
Skąd ten dym się bierze? Po prostu ktoś tam napierdziela?
A to jest z mapy.
To jest taka mapa.
A, z mapy.
Ja.
Serio.
Super! Super! Zostałem zamrożony, stanęła na mnie caryca i musiałeś mnie zabić. No ekstra, ekstra. Wszyscy przeciwko mnie.
Wiecie, ja dwóch zobaczyłem.
Wszyscy się zamrażają.
Ja z dwóch zobaczyłem shopów i po prostu celowałem w jednego i nie udało mi się trafić.
Carycy się udało, Boże.
Uuu.
Elo.
Ja wolę
Kurde, i prawie zgubiłem już tego ostatniego.
Boże, ktoś mnie wyprzedził pod sam koniec, nie wierzę.
Ginę!
Ja cały
I dobrze.
O dziwo, nie jestem
Ej,
czas mam to.
ostatni.
jednego punktu carycy zabrakło, jednego! I by nie była
Był remis wtedy.
Ja mam cały czas.
ostatnia.
Ja mam, ej, ale cały czas, ja mam te same, trzy ostatnie miejsca to są takie same, same mniej więcej.
Dobra, dwóch zabrakło, tak.
Nie, ja byłem ostatnio drugi.
I am alpha! Dobra, to inny tryb?
A co to jest? Close? Co?
Ja powiem szczerze, że jedna osoba tylko mi kiedyś montowała...
A, celebryci, okej.
Powiem, że tylko jedna osoba mi kiedyś montowała filmy i jestem zadowolony z jej pracy, tylko zmontowała mi jeden czy tam dwa filmy, bo funny momentsy, bo nie miała czasu już później.
O co chodzi w tym trybie?
No to ja powiem jedynie,
No, przy celebrytach
Musisz być koło tych,
że się nie montował, ale...
musisz się...
koło celebrytów być.
Tak, w zielonym albo czerwonym, najlepiej w czerwonym. Musisz być wystarczająco długo oczywiście.
Mhm. O matko.
Okej.
Nie mam pytań. Nie mam pytań.
Okej.
Czekaj, w ogóle kogoś zabiłeś?
Nie.
<laughs> Serio poleci.
Boże, co tam się stało?
Całą serię we mnie wpakował.
A trafiłem?
Ja pierdolę, on na ślepo strzelał jeszcze!
A trafiłem?
Tak, trafiłeś.
Jej.
Na moją czarną listę.
Fuck.
Kurwa.
Najlepsze było, jak mnie jakaś pułapka zmroziła idealnie między dwoma celebrytami.
A to celebryta, kurwa.
<laughs>
To celebry, <laughs> Boże.
Czy ty wtedy też do mnie strzelałeś?
Kurwa, <clears throat> To było tak randomowe strzelanie.
Do tego celebryty, jak mnie zabiłeś? Tak,
Było!
Szymczaku, to tak randomowo strzelałeś, że w końcu mnie trafiłeś.
to było randomowe. On w ogóle się zdziwił, że mnie zabił.
Było
Rozumiesz, on się
O nie.
randomowe.
zdziwił, że mnie trafił. Ja nie mam pytań.
Boże, ale ja jestem drugi, to niezły start.
No w tym smoku na cała seria.
No widziałem!
Nie wiem, kurde, całe MKS.
A to był mój smoke, bo ktoś na mnie dym rzucił, ktoś mnie zmroził, ktoś na mnie rzucił dym, więc wziąłem
Ten smoke był najlepszy.
Czemu ten palet jest centralnie przede mną?
szybko ten.
What the fuck?
Nie wiem, coś się...
Dziękuję, dziękuję, Szymczaku.
<clears throat> Czemu wszyscy jesteśmy...
Jestem obok całej...
Rest in peace, Szymczaku.
Wszyscy jesteśmy w sobie w ogóle.
Rest in peace, Szymczaku.
Co?
Nie, nie wszyscy.
Ja pierdolę.
To Szymczaka wywalił?
Fawon!
To ja.
Nie zrozumiałeś żarta w tego.
Nie. Ja autentycznie jestem gdzieś zupełnie indziej niż wy.
No właśnie, dlatego mówię, nie zrozumiałeś tego żartu.
Jak mogłem zrozumieć?
Nie zrozumiałeś, co powiedział w lodży. Mu chodziło o to, że wszyscy jesteśmy razem, <laughs> żeby Jahol zaczął strzelać do mnie. Nie czaisz tego?
A nie, ja byłem z tobą, dosłownie.
Nie, nie byłeś, była tylko caryca.
Aha, no to ja byłem w ręce.
Ja też to dosłownie zrozumiałem.
Kurwa.
Okej. Ta ręka jest creepy.
Wielka, za duża ona jest na to.
Creepy miałem powiedzieć. <clears throat>
Wloczu, gdzie jesteś?
Caryca chyba AF... A nie, nie, dobra, nieważne.
Ja stoję zawsze za twoimi plecami. Ręką.
Boże. Co mnie przeraża to, że oni są tym samym.
Nie wiem. Serio? O Boże.
Tak. Więcej nie mówię, bo to już będzie za łatwe, za większe ułatwienie, ale trochę mnie to przeraża.
Kurwa, ten dym. Zmieniłem akurat outfit jeszcze, więc był dymek jeszcze w ogóle po tamtym chyba.
Zgaduję, że to zapewne pułapka Fawona.
Boże, widzę go, widzę go. A nie, to ona, to Caryca jest. Boże, jak Caryca robi celebrytów.
To caryca.
Caryca, dasz radę. Udawaj NPC-ta po prostu.
Radzę gdzieś pod tego palucha uciekać. On
Kurde, Caryca jest dobra w udawaniu NPC-ów. Zauważyłem.
jest takim botem, że trudno ją rozpoznać.
Chłe, chłe.
Chła, chła, chła.
Kurde, najciemniej pod latarnią, co nie?
Tutaj nie ma latarni.
Ale jest taka jebutna ręka, która może robić za latarnię.
Okej.
Boże, jakby nie spadła, bo boty nie spadają akurat bodajże.
O.
Nie, nie, ja po prostu za takie...
Serio?
A, nie?
Dobra, jest ich tak mało, że po prostu Genocide'a zrobię.
A,
A, okej.
Serio? Bo to nie
Ej,
okej.
spadają?
remis! Nie, wydaje mi się, że nie spadają boty. Nigdy nie widziałem, żeby bot spadał na tej mapie w ogóle.
O Boże.
Boty mogą chyba spaść.
Więc nie jest coś takiego, że ja po prostu jakoś ją zobaczyłem, po prostu zacząłem genocide'a robić.
Rozumiem.
Ja tam strzelam randomowo.
O, ja strzelam teraz, hejo. Nie no, wygracie pewnie szybko.
Tak naprawdę się opłaca już jak się użyje tam 4 razy tej umiejętności.
Ich bin Wieloriben!
Tak.
Co?
Pamiętacie ten trend, kiedy był niebieski wieloryb i dzieci się zaczęły ciechać?
Jezus!
<laughs> O matko, ja pamiętam, jak w
O Jezu, pamiętam.
Kurde, nie trafiłem tego, co chciałem.
mediach o tym gadano, to było takie głupie.
Było chore. Serio tutaj się nie dostaje punktów?
Ej, czemu ja strzelam i nikt nie umiera? What the hell?
Znaczy się ktoś chyba umiera, ale...
Nie, wszyscy są alive. I nie umiera to. A, bo dobra, bo kurwa może celebryta mi zasłonił.
No, tutaj hitboxy są słabo zrobione.
Tak, tutaj powiem tak, hitboxy są, czy coś takiego, bo ja czasami jak strzelam w kogoś, to może się właśnie źle kończyć.
Słuchaj, mi się potrafił pocisk zatrzymać na drzewie, mimo iż było strzelane kilometr od niego.
Ale szczęście, że celowo w drugą stronę.
Chuj, będę miał w chuj minusowych punktów, zaczynam strzelać randomowo.
Mhm.
Tak, kiedy powiedziałem randomowo, zabiłem carycę. To jest piękne i straszne.
A, Fawon jeszcze żyje.
Tak.
O, Fawon, bracie, podejdź do mnie.
To też.
Ja pier...
Dobra, lepiej nie podchodź.
No. Boże, podwójnie mi strzela.
On naprawdę randomowo strzela.
Ta.
Wołcz już do wszystkiego strzela. Ej, Wlocz, zmień pseudonim na Wołcz.
Tak, no mam dzisiaj jakieś... Nie.
Zmień pseudonim na Wolga.
No.
Fuck.
On naprawdę teraz randomowo strzela.
To po prostu jeden z tych randomów.
Tak. Szymczaku jeszcze został. A Szymczaku? Szymczaku farm... O, już nie.
Super jesteś, Paweł, już kurwa mogę zamknąć ryj.
Nie, ja już zostało 3 NPC-ów.
Nie, ostatniego cię wyeliminował.
Tak, dosłownie mało NPC-ów zostało.
10 dostałem punktów tylko,
Dosłownie, tak.
A ja 5 punktów dostałem tylko za to, że po prostu się chowałem przed wloczem.
A ja wybiłem, zrobiłem genocide'a i dostałem 10 punktów, jej.
<laughs>
Nie będę pierwszy, ale warto było.
Te pułapki są najgorsze, ale wiadomo, że to Fawoniusz stawia.
Tak. Najlepsze, mówię, strzelę randomowo.
Pamiętaj, że ja stawiam tylko za Pawoniusz.
Pierwszy strzał, caryca. Caryca! Zabiję tego gnoja.
A tak.
Jak nic pomyślała wtedy.
Wiesz, ja co chwilę na jakąś pułapkę wchodziłem.
Ała, dobra, już wiem, jak to działa.
A ja nie wiem jak to działa, bo nawet
Niezły shit.
A, bo pierwszy raz na tej mapie grasz w taki sposób.
nie strzelałem. Na czym polega ta pułapka?
Nie, po raz pierwszy ktokolwiek mnie dziabnął z tego.
O kurwa, wiem, że trzeba zoomować. Trafiłem cię, czy nie?
Nie.
What the... Okej, dobra.
A ma to 25.
Serio?
What?
Tylko widzę jakieś tam genocidy.
Tak, okej. Nie!
Boże, wy jesteście tym samym.
NPC cię zasłonił.
W ogóle mi się wydaje, że on chciał do NPC strzelić i mnie trafił. Powon.
Tak. Znaczy inaczej, do ciebie chciałem strzelić, ale najpierw mi NPC zasłonił.
No. Nie, nie, ale chodzi o to, że bo ja w ścianę wbiegłem nawet wtedy i biegałem sobie tak w miejsce. O, to jest dobre.
O!
Skąd?
Widzę, że tryb, że Cerecy idzie tryb tego, jak on się nazywa?
Wiedziałem.
Celebryty.
Uła.
No nie idzie.
Już nieważne.
No właśnie.
<laughs>
Dobra.
Jakiś żaden z trybów nie idzie.
Dobra, ona nas wybije jeszcze, zobaczysz. Musisz stary sprawdzić ten, że 25% mniej ludzi i wtedy X naciskać, a za każdym razem jak to się naładuje, to jest easy wtedy. Inaczej, łatwiej.
Więc musiałem trafić. Nie, nie trafiłem. Teraz trafiłem, mimo iż...
Jahol, się dziwnie ruszyłeś.
Okej. Nie do tego strzelałem, ale...
A, tylko ja zostałem.
Ciekawe kto. Szymczaku.
Wow, wygrałem!